Gotujmy drogę Panu, prostujmy ścieżki Jego, przemieńmy swoje życie, odwróćmy się od złego.
Kolejny adwent, kolejne święta. Czy muszę jakoś specjalnie się przygotować? Mam wymyśleć jakieś wyrzeczenia? Czy nie wystarczy zapalić świecy na wieńcu adwentowym co niedzielę? Jak przygotować drogę na przyjście Pana?
Boże Narodzenie to jest taka mistyka, takie złączenie nieba z ziemią, te przepiękne polskie kolendy. Wśród nocnej ciszy, dzisiaj w Betlejem, to trzeba uczyć swoich dzieci. To jest modlitwa. I pamiętać o tym, żeby, że my żyjemy, żeby wszyscy trafili do nieba, żeby nikogo po drodze nie stracić. I o tym cały czas musimy pamiętać, że Pan Jezus przyszedł jako malutkie dziecko, żeby nas nie nastraszyć. On nikogo nie chce nastraszyć swoją potęgą, swoją mocą. On chce naszej miłości. Więc musimy od tego Bożego Narodzenia nawrócić się i kochać Jego jak ten chleb, jak ten oplateczek, którym my łamaliśmy się. Adwent, czekamy Pana Jezusa kolejny raz na Jego przyjście. On pyta nas, czy w tym roku ja Tobie jestem potrzebny. Więc musimy w tym Adwencie zacząć iść za Chrystusem. Może w tamtym roku mniej ktoś szedł, ale Pan Jezus daje szansę w tym roku. Pójdź za mną. Ja Ciebie przeprowadzę. Trzeba pamiętać, że Pan Jezus przyszedł dla Ciebie. Narodził się dla Ciebie, że w ogóle stworzył świat dla Ciebie. On umarł za Ciebie. Tak Ty Jemu jesteś drogi. Ciebie tak kocha, jakby więcej nikogo ludzi nie było na świecie. Tylko Ty i Twoja rodzina. I Ty jesteś kochany przez Pana Boga. Święty Jan Powiedział, przyszykujcie drogę Panu Jezusowi. A Pan Jezus sam powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I Pan Jezus do nas przychodzi z nieba, jako malutkie dziecko, żeby nas nie nastraszyć. Matka Boska Jego prowadzi do nas, ale także prowadzi nas do Niego. I my musimy oczyścić tą drogę z grzechów, te pagórki grzechów oczyścić. Także doliny, tam brak tej miłości, te nasze niedoskonałości, wyrównać wszystko. Tak jak pracują e, pracownicy e, drogówki na drodze, tak i my musimy ciągle pracować nad swoją duszą, żeby Pan Jezus do nas przyszedł, wzrastać w miłości z każdym Bożym Narodzeniem. Tego wam życzę wszystkim, czytać mądre książki katolickie, każdy dzień znaleźć czas dla swojej duszy, być na rekolekcjach. Teraz piękne jest w internecie też aplikacje charyzmatycznych księży. Dbać o swoje zbawienie. Szczególnie młodzież zapomniała o sednie tego święta, że to jest Pan Jezus, nasz Zbawiciel, nasze szczęście, nasze bogactwo, nasza mądrość, który daje nam niebo, spełnienie wszystkich naszych marzeń. Więc nie bądź naiwny, nie daj siebie oszukać, nie daj siebie tym marketingiem zastąpić prawdziwe święta Pana Jezusa. Musimy przeżyć te święta, jakby to oni byli pierwsze w naszym życiu i ostatnie. Czekamy na Mesjasza. I kto przyszykował się na przyjście Pana Jezusa, do tego On przyjdzie. Więc szykujmy się, bo my nie wiemy ni dnia, ni godziny. Starajmy się uczyć się w tej szkole Pana Jezusa i Matki Bożej. Jak najwięcej czynić dobra, być dobrym jak chleb, siebie dawać, swoje serce. Najważniejsze to jest miłość do Pana Boga i do ludzi. Pomagać Panu Jezusowi zbawiać ludzi, a przede wszystkim swoją rodzinę. Amen.
Gotujmy drogę Panu, prostujmy ścieżki Jego, przemieńmy swoje Życie, odwróćmy się od złego.
Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech się staną prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.